Chcieliśmy rozmawiać o wolontariacie.
Przyjemnie, fajnie, miła gościnna atmosfera.
Chciałbym podziękować kibicom za życzenia na oficjalnej stronie Piasta Gliwice.
Cały czas jest intensywnie, nie zwalniamy tempa.
Nous avons fait un bon match, mais déçu du résultat parce que on ne mérite pas ce, ce score-là. Malheureusement, le football est fait de détails.
Football détail.
Yes, si. Football détails, mais, mais c'est comme ça et, et j'espère qu'on va aller chercher un résultat ce week-end.
Oui. Et pour prochaine partie, comment, comment ça va ambiance aquí, los fans?
Ça va bien. Oui, très, très bon, très bon stade. Je suis, je suis content d'avoir fait mes débuts ici avec les supporters. Malheureusement, on leur a pas donné la victoire, mais j'espère qu'on le fera ce weekend.
Drużyna Football Family z Jędrzejowa. Jesteśmy w drodze na obóz sportowy do Nowej Rudy. Cieszymy się bardzo. Szkoda, że pogoda nie tu pisała, ale dajemy radę i chłopcy dzieciaki zadowolone, to najważniejsze, że cieszą się i mogą być w takim fajnym miejscu.
Co tu się dzieje?
Wycieczka z Jędrzejowa, zapraszamy gorąco na
Cześć Jędrzejów, dziękuję. Ło, co tu się dzieje? Cześć, ty z Jędrzejowa?
Tak.
Jak się podoba?
Bardzo, bardzo fajnie,
Co jest fajnego? Co jest fajnego?
Cały stadion.
No, ludzie, atmosfera, pani Natalia.
Jak było? Po derbach, no wkurzeni jesteśmy
intensywnie, wynik nie taki, jaki oczekiwaliśmy, no ale pierwszy nasz, nasz mecz w sezonie, więc pierwsze koty za płot.
Przede wszystkim patrzymy na to, że pozytywnie zaprezentowaliśmy się w tym meczu, że, że w pierwszej połowie naprawdę dobrze wyglądała ta nasza gra i, i napawa to optymizmem w kontekście następnych meczów.
Jak po meczu?
Bardzo dobrze.
Przecież przegraliśmy.
No ale graliśmy, nie?
Graliśmy dobrze.
Tak.
Wynik się nie zgadza.
Dobrze. Wynik się nie zgadza.
Jakie to nowe koszulki?
Bardzo fajnie.
Które najlepiej?
Wszystkie. Wycieczka się zakończyła, ale trzeba teraz ekipę z Jędrzejowa wyposażyć trenerów w kawę na drogę.
tak. Kawę. Czy my możemy jeszcze...
Ale...
Ania się nazywa. Ania.
Cześć Aniu, powiedz mi tak szczerze.
Tak.
Fajne dla was doświadczenie czy dzień jak co dzień?
Nie no, bardzo fajne doświadczenie. Nie byliśmy tutaj jeszcze na tym stadionie, także wydaje mi się, że coś innego. Także przyjemnie, fajnie, miła gościnna atmosfera. Emocje duże były w szatni dzisiaj, teraz jak żeśmy tam rozmawiali, także wydaje mi się, że to jest najważniejsze.
Czyli... Czyli challenge sto biletów, przyjedziecie?
Tak, oczywiście, sto biletów i my jesteśmy, dwa autokary, także Myślę, że możemy przywieźć żółwika.
Accept. ogarniemy. Kawa została dowieziona, Czyli jesteśmy gościnni.
tak.
Jedziemy dalej w drogę.
Jedziemy dalej w drogę. Jaki plan macie na teraz, panie trenerze?
Jedziemy na obóz do Nowej Rudej. Zapraszamy.
Nowa Ruda? Gdzie jest Nowa Ruda?
Koło Kłodzka.
No to co? Powodzenia, miłych wakacji chłopaki. Wpadajcie na mecz, dzięki, że byliście z nami i widzimy się, rozumiem, na meczu, tak obiecaliśmy, tak?
Tak jest.
No to dzięki. Słyszałem, że jesteście gotowi już na obóz, trenerze. Trenerze, dyrektorze.
tak, Tak,
Czy już nie trenerze? Już nie trenerze?
Trenerze, wciąż trenerze.
Dobrze.
Już tak, pierwsza grupa, blok A, czyli nasze rezerwy i najstarsi juniorzy w dniu dzisiejszym wyjechali do Wałbrzycha.
Okej, a druga do, do Ustronia będzie jechała, blok.
Blok B również do Wałbrzycha w następny poniedziałek, następnie C i D do Ustronia.
This club inside the people, what you think? Because we are we have opinion that we are one good family and people, players feel here like at home.
I feel like, like I'm at home. Uh, obviously, the fans are passionate, so it's, it's exciting when you have passionate fans, and you know we are all one. Like you said, it's one big family.
What do you think about the city? Where do you live in Gliwice?
I do live in Gliwice. I'm still not very used to the city yet.
Where you living before, I think the bigger uh, cities, yes?
Yeah, yeah. Um, it's very small. It's a very small city, but it's okay. It, it makes it easy to get around.
What you miss from United States?
What do I miss from the, the States? Yes, yes.
Some food, some places, seaside, I don't know what you think.
What do I, I miss the most is air condition.
Okay.
Yeah, yeah, yes, yes.
It's too hot for you.
Especially when I'm going to sleep. Uh, I'm used to sleeping in air conditioning and making the room very cold. So
Uh, what about food? Some food and family? Do you have family here?
I don't have any family here, so I, obviously I miss family. I miss, yeah, yeah, the team is a family.
So we are your, we are your family.
Um, the food, the food here is very good, to be honest. Um, I don't really miss too much food back home. So only my mom's cooking.
Okay, so sprzedajesz telefony?
Nie, zakładamy polski numer.
Your first Polish number.
Yes.
How much he has to pay?
Nothing? Wow, thank you.
<laughs> But his first time is always free, but next time I will take some money because...
Next time you take money or she will take money?
I have to take money because she's, she's too kind.
Ah, okay.
Na jakim etapie zakończyłeś edukację?
No, jestem licencjatem.
Czego?
Zarządzania organizacjami pozarządowymi i oświatą. Chodziłem na y, Uniwersytet Pedagogiczny, a skończyłem na y, Uniwersytecie Komisji Edukacji Narodowej.
Jestem absolwentem przedszkola numer sześć w Siemianowicach Śląskich, szkoły podstawowej numer jeden w Siemianowicach Śląskich, zespołu szkół sportowych w Siemianowicach Śląskich na kierunku siatkówka, A W F zarządzanie sportem i U E zarządzanie zasobami ludzkimi.
Taka najświeższa to jestem tutaj właśnie po A W F-ie w Katowicach, kierunek zarządzanie w sporcie.
Na licencjacie skończyłam dziennikarstwo i komunikację społeczną na Uniwersytecie Śląskim w Katowicach.
Polecasz?
E, polecam. tak?
Do tej pracy się przydaje?
E, tak. A magisterkę skończyłam na A W F-ie zarządzanie organizacjami sportowymi.
Ja na U S skończyłam filologię polską i broniłam e, magistra z językoznawstwa.
O kurczę.
E, w międzyczasie poszłam na protetykę zębową do Zabrza.
To się wszystko składa?
I też, się, e, i, i też to mam skończony dyplomem na piątkę.
A nie chciałaś w szkole uczyć polskiego?
E, znaczy dobrze, Mogłabym.
Mogłabyś. Pokażę wam trochę od kuchni, jak wygląda podpisywanie fantów. Paulinka lub ktoś z działu marketingu zostawia tutaj do podpisania rzeczy i one czekają Po to, żebyście mieli to na specjalne okazje. Teraz to jest naprawdę gorący dla trenera okres, jeden z naj-, najtrudniejszych jakby dla dyrektora w ogóle w historii tutaj pracy w klubie. Czy to już się jakby uspokoiło, czy najgorzej będzie dopiero jak będzie już liga ruszy na, na sto procent?
Generalnie jest to spore wyzwanie, dużo rzeczy, e, których wcześniej nie robiłem, przy których pomagałem, w których brałem udział, e, teraz jestem za nie odpowiedzialny. E, Są to często nowe rzeczy, których się uczę.
Centrum trzy zero, po co przyjechałyście?
Przyjechaliśmy rozmawiać o wolontariacie.
Super. Kim jesteś?
Ja zajmuję się właśnie wolontariatem w Gliwicach.
A ty kim jesteś? Słyszałem, że jesteś rzecznikiem praw dziecka, dobrze myślę?
Pełnomocnikiem prezydenta miasta do spraw dzieci i młodzieży.
Przy okazji zwiedzacie stadion. Cześć, Kinga.
Cześć.
Jak się podoba na stadionie?
No bardzo, jeszcze go nie widziałam, ale mam nadzieję, że mnie oprowadzisz.
Ile mieszkasz w Gliwicach i jeszcze nie byłaś na meczu nigdy?
Skandal, to jest wstyd się przyznać.
Dobra, zapraszamy na mecz. Kasia, byłaś gdzieś na meczu?
E, tak, zdarzyło mi się.
Okej, ale oprowadzić cię potem po stadionie?
Bardzo chętnie.
Jak tam po spotkaniu?
No pięknie, tyle fajnych pomysłów, ciekawych.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie. A ty, Kasia, jak jesteś zbudowana ten spotkanie? Mówiłaś coś o młodych ludziach u nas.
Dużo zapału, będzie dobrze.
Paweł Pejta, prezes N K P G, niepełnosprawni kibice Piasta Gliwice. Jakie plany na ten rok? Dziękując za rok poprzedni.
Rok poprzedni zakończył się bardzo fajnym wynikiem. Zrobiliśmy kilkanaście tysięcy kilometrów z naszymi kibicami z niepełnosprawnością. Koncentrujemy się na Gliwickiej Akademii Piłkarskiej dla dzieci i młodzieży z niepełnosprawnością. Przystąpiliśmy do programu Football Plus, więc będziemy jeździć z dziećmi na turnieje, obozy, kolonie. Co z wyjazdami N K P G? Omijamy pierwszy wyjazd do Wisły Płock, natomiast od kolejki piątej kontynuujemy nasze podróże po Polsce. Dysponujemy busem, który zawsze nas bezpiecznie i wesoło dowozi na miejsce. Na stronie Piasta Gliwice w zakładce dla kibiców jest do nas podany kontakt dla osób z niepełnosprawnością, mail n k p g małpa piast myślnik gliwice kropka e u.
Czyli jeżeli jesteś osobą z, z niepełnosprawnością, chcesz kibicować lub tak opiekunem takiej osoby, zgłaszaj się do nas i będziemy robić wielkie, fajne rzeczy razem.
Dokładnie tak.
Co sprawdzam bramki naszego kapitana, ponieważ Kuba dzisiaj świętuje swoje urodziny. I szykujemy dla niego.
Czerwiński macie urodziny?
Tak. Szykujemy dla niego filmik z jego bramkami, z radością, taki trochę wspominkowy i Dymek montuje.
O.
No i sprawdzamy właśnie wszystkie jego bramki. A było ich szesnaście.
Dobra.
Ciekawostka.
Dymek montuje?
Na razie szukam i pobieram.
Kurde, to jest dużo roboty takim szukaniem, pobieraniem tych bramek, ściąganiem ich, ale kompilacja potem cieszy oko na pewno, nie?
Tak. Mam nadzieję, że, że cieszy, ale to już nie mi oceniać.
Sto lat for him.
sto lat for him.
Yes, and many, many more years at the club.
Your first impression about Kuba is okay?
Yeah, like uh, really uh, close with our new players.
He...
I can see that uh, Not only a player, but uh, he's a really good uh, human person, so that's the most important.
So he helps.
Każdy mu składa życzenia, najważniejsze, że żeby było zdrowie, a reszta sama przyjdzie.
How to live in this break? Just one question. Because there is a break, you play, we not. It's good for you to get some
No, this is bad. It's very bad because uh, we play and we stop, we play and we stop, and uh, it's not easy to get uh, some rhythm and some power for go like that, but it's, we can do nothing about this.
rhythm. But, but you have more time for, for example, practice some things, some tactical things, and, and to get with the team.
Yeah, of course, it's good for this because we need to work more because we cannot we cannot take a good result.
It just a start at the beginning of the season, so it's a long season, so I think everything will be okay, we will adjust till next game.
Yes, I'm not um, afraid about this. We have good team, we have good staff. We are, we work like animals, so for sure good result will come.
trzynastego września widzimy się na wielkiej imprezie z okazji stowarzysz- osiemdziesięciolecia naszego kochanego klubu.
Tak.
Kamil tam pogląda.
Tak jest, zapraszamy, będzie masa atrakcji, liczymy na wasz udział, liczymy na dobrą pogodę, liczymy na e, dobry mecz trzynastego września z Jagiellonią Białystok, zapraszamy. E, będzie masa atrakcji, wpadajcie.
No jak się czujesz?
Dziękuję, w porządku.
Wyglądasz świetnie. Na dwadzieścia osiem? Dziku, na ile wygląda nasz kapitan?
Nie będę mówił w tej chwili, na ile się czuję, ale, ale nie zmienia faktu, że rzeczywiście dzisiaj, dzisiaj yy, czuję się młodo i świętuję urodziny.
Dokładnie. Jesteś najstarszy, ale to tylko cyfra.
To tylko cyfra. Yy, jakby duża odpowiedzialność. Wiem, że, wiem, że mam dużą odpowiedzialność na, na swoich barkach i, i z tego miejsca właśnie to, co powiedziałem, yy, chciałbym podziękować kibicom za życzenia na oficjalnej stronie Piasta Gliwice, na, na Facebooku i serdecznie dziękuję, oby, oby te życzenia się spełniły.
No to nie złapię wam.
Bardzo Wam dziękuję.
Składaliśmy w szatni osobiście, ale też przed treningiem w kółko się zebraliśmy i, i po prostu zaśpiewaliśmy sto lat.
Okej. Fajnie. Jakieś prezenty były dla niego?
Jeszcze nie.
Okej, dobrze.
Wszystko, wszystko w trakcie.
Ah, this is pleasure.
What's your best score? One hour?
Oof. Two days.
But <laughs> but real, did you did you ever count this or not?
<laughs> Two days. No, no, I don't time it. No, no, no.
You didn't time it.
It's difficult when I'm sitting, but when I'm standing, I can do for a long time.
What can you wish for our captain?
A very happy birthday, and hopefully he keeps being strong and young.
We have only one session to...
Only one session. Thank, thank you, um, Shervo, for being the captain and being your birthday today.
Jak tam treningi z pierwszą drużyną?
Wzorowo, super.
Co jest najlepsze?
Bardzo dobrze mi się układa.
Co jest najlepsze?
E, Atmosfera, e, dynamika treningu, każdy się tutaj dogaduje. Dużo mam podpowiedzi od trenerów, e, dostaję dużo wskazówek, których skorzystam, mogę przenieść się na, na dzień meczowy, więc trzymam się E, mam nadzieję, że, że tutaj zostanę i swoją, swoją jakością treningową pokażę, że, że mogę tutaj zostać.
Teraz taki trochę okres trudny dla nas, no bo przerwa, potem znowu przerwa na kadry. Jak to będzie miało wpływ na naszą, nasze przygotowanie? Lepiej mieć oczywiście rytm meczowy, ale da się to jakoś zastąpić, ten rytm meczowy?
Na pewno się da, chłopaki będą ciężko trenować i być może będzie to nawet troszeczkę na plus, tak? Będzie więcej czasu, żeby się dobrze przygotować. Myślę, że chłopaki, trenerzy ogarną to.
No, ciężki trening.
Dlaczego?
Wczoraj ciężki, dzisiaj ciężki.
Macie dużo te długie te sesje, dłuższe niż kiedyś i, i, i dużo podwójnych, tak?
Długie, zdecydowanie dłuższe. No, dużo podwójnych. No i intensywnie, nie? Cały czas jest intensywnie, nie zwalniamy tempa. Także dlatego jesteśmy zmęczeni.
Czyli jest szansa, że po dobrej regeneracji starczy tego paliwa na cały sezon.
Oczywiście, że starczy. Cały czas będziemy dopompowywać.
Seria nueva, Polaco con Adrian. What you, what you know exactly?
Nie rozumiem.
No entiendo. I don't know.
No entiendo.
Okay. And the second?
I don't know. Jak się masz?
En español?
¿Qué tal estás?
Mhm.
¿Cómo estás?
Bien.
Dobrze?
Y mal?
Bien? Mal? Ilse?
Tres palabras para hoy.
Tres palabras para ti?
Sí.
No, no, para ti en español.
En español.
Y después yo hablo polaco.
Okay.
Okay.
Okay. I told you my three words.
Yeah, and I,
Cuchara, cuchillo, tenedor.
how is um, uh, cuchillo in uh, Polish?
Nóż.
Nóż.
Koczara, łyżka.
Łyżka.
I tenedor, widelec.
Widelec. Nóż, łyżka, widelec.
Nice.